Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Matisax. Witam was w kolejnym odcinku z serii Let's Play Minecraft. W dzisiejszym, chciałem powiedzieć budynku, ale chodziło mi o odcinek. W dzisiejszym odcinku zbudujemy magazyn. A w międzyczasie powiem, że nagrywam ten odcinek po tamtym. Się cieszę i mam nadzieję, że niektórzy zrozumieli po tamtym odcinku, że nie powinni się tak zachowywać w stosunku do mnie, że mam własne zdanie, kurwa. Nie powinni mnie obrażać za to, że ja nie jestem jakimś pierdolonym pigmejem, czy co to on jest, ten całe te Polish gówno. Bo naprawdę zgłoszę was za to, że mnie obrażacie. To jest po prostu karalne. Słuchajcie, to są groźby karalne, obrażanie mnie, co to ma znaczyć, chuje. Nie macie własnego zdania, to mnie obrażacie. Bronicie tego swojego pierdolonego The Polish gówno. Zjeb pierdolone. Co myślicie, kurwa, że jesteście fajni? Co, co? Bo nie macie własnego zdania. Ja mam własne zdanie, kurde, jebane, w dupę. Dobra, słuchajcie mnie. E, budujemy magazyn, jest piękny, znaczy będzie piękny, bo jeszcze nie jest piękny, bo go buduję. Tam mamy piękny domek Aladyna. Piękny, piękny, piękny. Jeżeli się nie zgadzacie, że jest piękny, to jesteście zjebani, bo on jest zajebisty. Ma ładne, zabezpieczone drzwi, do których trudno jest się włamać. Ma cudowne guziczki, które są praktycznie niewidoczne, są tak bardzo zamaskowane. Nie wiadomo, który z nich prowadzi do wejścia. Tylko, z, tylko naprawdę mądrzy gracze wiedzą, który przycisk jest prawidłowy. A wy jesteście niektórzy zjebami, ponieważ obrażacie mnie, to jest karalne. Jak już mówiłem, zjeby pierdolone. Nie macie prawa mnie ten obrażać, bo jesteście wtedy zjebami, a nie lubimy zjebów. Wypierdalajcie z YouTube zjeby. Ci, które mnie, które mnie obrażają. Od tego gadania o zjebach mnie zaczęła głowa boleć. Ale mam to gdzieś, poświęcam się pasji. Eee, dziękuję za tym, którzy będą mnie subskrybować, bo nie widać licznika subskrypcji u mnie, ale ktoś mnie zasubskrybował, bo mnie powiadomił o tym na prywatnej wiadomości, że mnie zasubskrybował. I widziałem to w jego aktywności, że mnie zasubskrybował. Nie udziela się pod moimi filmami, ale to nie liczyło na licznik ten subskrypcji. Już mam popsute po prostu, albo po prostu za jakiś czas się naprawi. Oby, będzie źle, czy chujowo wręcz powiem. Dobra, wstawię jeszcze skrzynki, będziemy mieli gotowy, gotowy, gotowy magazyn. Zróbmy drzwi, wstawmy je. Pięk, pięk, piękne drzwi. Kto się nie zgadza, ten ryj. Mamy tutaj chesty, chesty, kesty, nie wiem, gówno. Polski pigmej, cokolwiek on jest, kurwa. Myśli, że jest zajebisty, jest chujowy.
E, no, to pięknie rozmiejscowione skrzynie. Tu się nie zgadza ten ryj. O, pięknie, patrzcie. Oj, przepraszam, popsułem coś. E, tutaj wszędzie kładziemy skrzynię, nie wiadomo, w której co co jest. Dzięki czemu uchroniamy się przed złodziejami. A jak się wziąłem coś z ani items, nieważne. Dobra, to jest nasz magazyn. To się nie zgadza, że jest ładny, ten jest zjebem, a zjebów nie na, nienawidzimy na YouTube. Więc wypierdalajcie z YouTube, jeżeli wam się nie podoba. Do zobaczenia. Tutaj był Matisax. Koniec transmisji.